Ziomki, ziomki, słuchajcie, jesteśmy teraz z Abrą tutaj na ręce Bedwarsów i jest trochę przypał, bo gościu z nickiem, uwaga, uwaga, e, gdzie on jest?
Elo! No jest trochę lipa.
Super Project jeden dwa trzy cztery pięć, pisali, że jest cheaterem.
No, w zielonych.
Dla mnie, jak ja spojrzałem, on rzeczywiście gra tutaj drugą grę w swoim życiu i nie ma żadnych przegranych, ma dużo dosyć killi, więc jest to dla mnie bardzo dziwne.
Ale to jest niech mi się kojarzy, że jakbym zakładał stary setne konto, bo mam na przykład, wiesz, kolejnego bana, to już bym coś takiego właśnie wpisywał.
Ej, bez kitu, bez kitu, więc serio, możliwe, że to jest cheater.
Ja nie chcę mówić, że on jest sterem, ale ludzie na lobby pisali, że X D D D D, więc no może, może.
Yy, więc serio, zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo serio, jeżeli to ma być rzeczywiście cheater, dużo osób wychodziło z gierki, bo po tej, jak tutaj wchodziliśmy i pisali, że cheater i żeby wychodzić, ale my uznaliśmy, że kurde, a co gdyby z tym gościem zagrać? Zobaczymy, czy rzeczywiście ma cheaty, więc koniecznie oglądajcie do końca. On jest w teamie zielonym i jak na razie chyba nikt tam się nie rozwalił, więc ciężko powiedzieć, ale czy goście mają lagi, czy ja po prostu tutaj już mam, bo serio.
Stary, mam wrażenie, że albo ich laguje, albo mnie laguje. Znaczy mo...
Bo serio, ja w ogóle nie, nie mogłem nic tutaj zrobić, widziałem, że tylko lata się.
Jednego rozwaliliśmy, ale nie, może go lagowało, bo ja też to miałem, stary. Albo serwer, wiesz co, może serwer akurat miał ścinkę jakąś.
O, a to też możliwe, więc no nie wiem, zobaczymy po prostu, yy, ale kurde, nie mogłem gościa w ogóle, wiesz, jakoś uderzyć, yy, więc tak, ja tam wbijam z powrotem, zobaczymy, czy uda się go zniszczyć, a wy ziomki w tym momencie koniecznie subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, byłoby mi naprawdę mega miło, a jak, jak rozwalę gościa, no to każdy musi strzelić suba, nie no, teraz to już ziomki obowiązkowe, serio, teraz suba każdy strzela bez wyjątku, yy, więc macie na to trzy sekundy, raz, dwa, trzy.
Też lecę, też lecę.
Gościu, jak nie strzeliłeś, no to przegrałeś arenkę w Bedwarsach, boom, <laughs> więc yy, no grubo, więc tak.
Uhuhu. Ja bym nie chciał na przykład przegrać, nie wiem jak ty.
Okej. Biorę teraz sobie jakiegoś w ogóle refila, może ulepszę narzędzia i y, mógłbym gdzieś polecieć, ale dziwi mnie to, że kurde, pisali, że ma cheaty, a on nikogo nie rozwalił. To jest dla mnie podejrzane, że...
No właśnie, to jest, to jest podejrzane, stary.
Ty, jedno, o czym jeszcze myślę, no to, że on ma skina Alexa. Ktoś po prostu to powiedział tak, tak wiesz, mógł ktoś to powiedzieć tak bardzo prześmiewczo, że haha, Alex cheater, czy coś w tym stylu, rozumiesz?
Patrzę na nich, ale nie wiem, stary, czy to jest cheater.
Yy, więc to jest też możliwe, ale no to wygląda ewidentnie.
Ej, robię nam obsa, co?
Dobra, leć z opsem, ja zobaczę, co ten ziomek robi. Może po prostu w ogóle wbiję i rozwalę im łóżko. Co o tym myślisz? Ej, to jest dobry plan chyba.
Ale temu zielonemu?
Tak, tak, lecę, bo... What? Co to było, ziomki? Widzieliście? Właśnie klocki cofnęło pode mną, ale jakoś się uratowałem tutaj. Okej, cyk, cyk, cyk. Okej. Lecimy do tego zielonego jak najprędzej. No i zobaczmy, jak to nam wyjdzie. Cykson, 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 cyk, cyk, cyk. Proszę, ja muszę ich rozwalić, bo inaczej no to będzie przypał, jeżeli gość rzeczywiście by tutaj cheatował. Okej. Cykson, cykson, cykson. Okej, jemy refila i szykujmy się na to, że gość może się teraz po prostu odpalić. Ty, stary, on miał minął w ogóle. Ty, aha, myślę, że rzeczywiście...
Rozwaliłeś, stary.
Stary, wiesz co, ja byłem przekonany, że oni mają cheaty.
Ale tylko przez to, że gościu, który mnie zaczął bić, tak mnie uderzył dziwnie od boku, bo drugi był. A ja myślę, że to jeden ziom mnie tak zaczął bić i się po prostu zdziwiłem. Więc to trochę usprawiedliwia.
No to ma czy nie ma cheatów, no?
Ej, nie wiem, naprawdę, ale wydaje mi się, że chyba jednak nie. Ty, spadł do Voida. Okej, chyba pokonaliśmy cheatera w takim razie.
Stary, może, ale to może stary być nubek po prostu, no.
Ej, ale to było mega dziwne ci i tak przyznam, że serio, nie...
Ty to po co ci ludzie piszą na tym lobby, że to cheater?
No stary, on miał skina Alexa, ja się założę, że ktoś to tutaj, wiesz, dla beki napisał jakoś.
<laughs> Ja nie wierzę, no.
Co za goście, ej. Ale to już nie jest taka, wiesz, pierwszy raz sytuacja, już któryś to raz spotykam, więc no iks de tutaj, więc no, no jak spotkacie kogoś, kto mówi, że jakiś Alex ma cheaty, no to uważajcie, bo, bo, bo niekoniecznie to jest cheater.
To, to może nie mieć, to może po prostu nie mieć cheatów.
<laughs> Więc tak, lecimy i wbijamy sobie właśnie może... Ja bym rozwalił łóżko sobie tutaj, czemu nie? Rozwalę sobie właśnie tutaj e, gościom wyro, proszę, zdołam radę? Zdołam, bo ja lecę łóżka rozwalać, daję się tutaj wyjaśnić, bo chcę zrobić questa.
A to już nie ma nikt łóżek, stary.
Nie, żółci jeszcze mają. <laughs>
A, no.
Dobra, więc tak, ja jestem za tym, żeby teraz polecieć może, wiesz, po jakieś ulepszonka, bo w sumie to nic za bardzo nie mamy z ulepszeń, a wypadałoby mieć jakiegoś protectiona, jakiegoś sharpnessika czy coś w tym stylu, co nie? E, więc tak, ja tutaj już lecę.
Dobra, a co z żółtymi, powiedz mi?
E, nie wiem, nie mam pojęcia, jak oni w ogóle w gierce są. Możemy szybko sprawdzić. Hu i jak...
Whitecior do nas leci, stary.
Oj, ty, e, żółci są najlepszym teamem na arenie. <laughs> Kurde, ale przypał, ale przypał, bo tak ze statystyk wynikałoby, że oni najbardziej ogarniają, więc no niekoniecznie...
Tak? Stary, tego Whiteciora to tam wiesz, to się cofnij, stary, nie?
E, on, on leci do nas do bazy?
Nie, no tak fest, bez beki mówię.
Naprawdę? On leci do nas do bazy? Czy, czy gościa powaliło?
Nie, stary, no wojduj, no.
Ja jestem w bazie.
Aha, to on nie leci do nas?
Aha. On, on leci od różowych.
No jest, jest u różowych, no.
No co za gość? On w ogóle wbija, wiesz, z żelaznym kilof. Tu naprawdę mostu nie było.
To jest?
Tu naprawdę mostu nie było.
<laughs> Agentix spadł.
No nie. Dobra. Nie komentuję tego, ale no, no iks de po prostu. No jak? Jak? Nie wiedziałem, że tu mostu nie było. Jakoś tego nie zarejestrowałem, ale no dobra, gościa nie ma też przynajmniej. <laughs> Więc tak, lecimy.
Stary, mam dla ciebie mały prezent.
<laughs> Wie, przynajmniej z jednego się cieszę. Gość się na tyle wkurzył, w jaki sposób go zabiłem, że wyszedł z tej gry.
Jeszcze żółty, stary, wam wbija na plecy, więc jest grubo.
E, żółty, ja ciebie nie lubię. Nie.
A ja mam dla ciebie, stary, prezent, chodź.
Poczekaj, poczekaj, no dobra, mogę pójść po prezent. Ja, ja lubię prezenty.
Chodź, stary, patrz jaki mam prezent.
Okej. O! O, takie prezenty to ja bardzo lubię.
No, stary, na niewidce któregoś zrzucisz.
Ty, ja bardzo lubię zabijać ludzi na niewidce.
No dawaj, dawaj, stary.
Dobra, to teraz patrz tą akcję, patrz tą akcję, co się dzieje. Dobra, biorę to, biorę to i patrz, oni tam we dwójkę się będą nawalali. O, okej, no to w pojedynkę, ale gościu nie wie, że ja tutaj jestem. Jakby go tak śmiesznie wyjaśnić, okej. Siema, siema kumpel.
<laughs>
<laughs> Gdzie jest, gdzie jest Agentix? No gdzie?
Ty, skubaniec!
Ło! Ej, ale to było, to było niezłe.
To było niezłe, ale coś nie pykło.
Jakby, jakby pomysł był naprawdę niezły.
Yy, ty, stary, nie wiem czemu, ale mnie tak dziwnie ścięło teraz. Okej, znowu, dobra.
No stary, bo zielony ma cheaty.
No bo zielony ma cheaty, dokładnie.
<laughs>
Yy, o.
O!
O, kto to? Kto to taki sprytny? Niebieski, ty łóżkę nie masz. Jak napiszesz, że mamy obsa, to naprawdę cię nie lubię, gościu. Naprawdę wtedy cię nie lubię. No nie, on masz...
Ale ty niebieski trafisz.
Nie!
O!
Nie! No nie gadaj! No ty nie masz łóżka, no naprawdę musiałeś. No co za gość.
Ale stary, mam dobrą e, informację.
Ja nie mam kompletnie żadnych itemów teraz, stary.
No to czekaj, stary, masz to. Masz to, masz to.
Okej.
Kup, stary, coś za to.
Ty, ja nie spodziewałem się nawet, że ktoś może tu skill-offem wbijać, naprawdę. Nawet o tym nie pomyślałem przez sekundę.
Masz jeszcze to.
Okej, dobra. O, dziękuwa. E, więc tak.
Ej, ale nie wierzę trochę, stary, że to się sny.
Ej, naprawdę nie spodziewałem się tego. Ja sobie, wiesz, na spokojnie leciałem, chciałem gościa wyjaśnić, a...
Ta, na totalnym chillku. No ale dobra, to wygrajmy chociaż, nie?
Dobra, no to lecimy teraz po wygraną, gościu, więc tak, ja lecę tutaj koniecznie po jakieś emeraldy, bo bez emeraldów, no to może być dosyć, dosyć bardzo ciężko. E, więc tak, e, jak tam z żółtymi?
Dobra, to ja zrobię szarpa chyba.
Stary, myślę, że bez problemu to ugramy.
Ale gdzie idziesz teraz?
E, ja teraz jestem na Emsach i chyba polecę rozwalić im łóżko. Serio, mógłbym to od razu zrobić, więc byłoby chyba tak najlepiej. E, więc tak, lecę teraz w dół, cyk, cyk, okej. I lecimy teraz właśnie w stronę bazy zielonych.
Dobra, to ja ci szarpa odpalę.
Hmm. Chyba nie będę kupować zbroi, tylko polecę w perełkę. Tak, perełka jest dużo lepsza na tej mapie, bo tu bardzo często ktoś właśnie używa firebola, a jak użyje na mnie, no to nie będzie najprzyjemniej. Okej.
Ja mogę, stary, użyć, no. No, no.
No okej, dobra. Pykson, gościu, nie, no czemu ty żyjesz? No łe, łe, dobra. Stary, yy, boję się tego, że jak podbiję do tych zielonych, to on mnie wyjaśni.
Ja idę, ale gdzie mam iść, stary?
Chodź, chodź, chodź na mida, dobra? Na mida po prostu.
Jestem na midzie.
Okej. Cyk, cyk, tak najbezpieczniej. Okej, dobra. Gościu tutaj już jeden podbija, więc tak, no, no ostrożnie bym powiedział. E, więc tak.
Właśnie widzę, widzę go, jestem blisko niego.
Nie wiem, gdzie jest drugi. Naprawdę. Nie mam pojęcia, gdzie jest drugi.
A ty gdzie jesteś?
Widzę tylko tego jednego, co jest na środku.
A tu jesteś.
Drugi może być równie dobrze...
Ojej, ojej, dziewięć H P gość.
Aha. Okej, stary, on leci do naszej bazy.
No właśnie, niech on, stary, leci do naszej bazy.
On leci do naszej bazy. Lecimy i mu łóżko wyjaśnić. Dajesz. <laughs> Ale dzban. <laughs> Co za dzban.
Dawaj, stary, lecimy z nim, no.
Stary, on, on nie wie, że chyba, chyba teraz bardzo duży błąd popełnił. Jak jeszcze zacznie kopać obsydian, to stary, on...
Ej, to by było mocne, no.
To będzie tak dobre, ale to będzie dobre. Nie wierzę, nie wierzę po prostu.
Jeden w bazie.
Okej, dobra, poczekaj, lecimy. Stary, uważaj. Nie, nie ma co, nie ma co. Ja bym się wrócił i poleciał po jakieś itemy. Okej, chyba drugi też wraca, stary, zauważyłem. Chyba się skapnął, że coś nie tak.
Dobra.
Jesteś u zielonych na wyspie?
Zrzuciłem żółtego, stary. Jestem na moście.
Okej, gituwa.
Ja jestem tam przy tobie, stary.
To cho-, chodź, chodź, chodź tutaj, to generator podzielimy we dwóch.
Stary, nie, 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 weź go sobie.
Okej, dobra.
Ja robię mostek fajny.
Dobra, buduj, buduj. Tylko ostrożnie, bo wiesz, goście na pewno rzucą zaraz jakimś fireballem czy czymkolwiek tam innym. Więc tak, ja biorę teraz perłę, to, to.
Aha, właśnie rzucił, ale spoko, chill.
Okej. Masz potki czy nie za bardzo?
Nie, ja nie, ja nie, ja nie.
Dobra, poczekaj, no to ja bym poleciał tutaj, chyba ci zaraz jakieś ogarnął też. Cyk, cyk. Dobra, mam dla ciebie poty. Jak zejdziesz tutaj do mnie, to na luzie mogę ci je dać.
Dobra, lecę, lecę, lecę.
Okej, wezmę też jakiegoś golema bym chciał wziąć, ale nie mam na to irona jeszcze. Więc może ty coś tutaj masz, bo wtedy byśmy mieli już golemika jakiegoś.
Oj, zebrałeś.
E, oj. Nie najlepiej, ale dobra, poczekajmy chwilę.
Masz. Coś tutaj mam.
E, dobra, dobra. Potrzebuję jeszcze dosłownie jakiś piętnastu może, coś w tym stylu. Mm, więc chwilkę już będziemy mieli tutaj golemika, a z golemikiem to już do, dużo łatwiej. Okej, cyk.
Nogi tu wam myślę.
Okej, golemik leci.
Z golemem.
E, łapię jeszcze potki dla ciebie tutaj mam. Okej, wezmę też do tego dobry kilof.
Dobra.
Pewnie się zdziwicie, bo no, opłacalne byłoby w sumie to tak nie za bardzo teraz, ale, ale z dobrym kilofem ja to łóżko mogę w bardzo szybkim czasie po prostu wyjaśnić, więc tak. Stary, oni chyba polecieli teraz do naszej bazy, albo nie, jednak cofam. Chyba nie do naszej bazy, ale, ale możemy teraz sobie na spokojnie wbić. Wezmę sobie perełkę na drugi slot i wbijam, żeby tutaj jednak być bezproblemowo, okej. Cyk, nawet mnie nie zauważył chyba koleś, ej.
Zauważył, leci za tobą.
Oj, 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 stary, mam jakiegoś laga dziwnego. Ty, nie wiem co jest, ale serio mi tak sięło drugi raz w tej grze. E, o nie, znowu. No nie, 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 proszę gościu, gościu, proszę nie.
Dobra, nie ma wyra.
Okej, stawiam golema i próbujemy wygrać teraz. Cyk, cyk, cyk. Okej, jednego gościa chyba już nie ma. Okej, gituwa i drugi lecisz, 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 lecisz z ziomem.
Dobra, robimy go, robimy go.
Okej, cyk, nice, nice, mamy to.
Dobra, zrzuciłem go. Nice. Nice. Zwaleni.
Dobra, gościu, serio, nie sądziłem, że to tak uda nam się wygrać. Myślałem, że to może być nawet przegrana gierka, ale jednak udało nam się, no, no bo jednak gościu, no jak Agentix ma przegrać? Powiedzcie mi, jak Agentix ma przegrać, więc no ziomy, serio, koniecznie subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, byłoby mi naprawdę mega miło, gdybyście właśnie tutaj subskrypcję zostawili.
Chillera, stary, chillera.
Do tego pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę. A jeszcze taka ostatnia już informacja, to jest Instagram, macie go w opisie, koniecznie zostawiajcie tam obserwację. Na tym filmiku to już na tyle, do zobaczenia na następnych, no i cześć!